Teraz.
Witam po cięciu budżetowym, yy, tak.
Choć nie było dźwięku. Hej!
Nie, nie, bo, nie, bo, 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 bo co? Bo, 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 bo co? Kurde, nie idzie, nie idzie się wysłowić. Znowu.
<laughs> Trzy F P S-y.
trzy F P S.
<laughs> Przez to było tak dużo F P S-ów, a jak włączyliśmy z dźwiękiem nagrywania, to nagle tak mało F P S.
To czekaj, nie mogę spać na ziemię. <laughs> Nie mogę spać na ziemię.
<laughs> Tak mało F P S-ów, że nawet na ziemi nie da się spać.
A ty jednak jest to... Tak, tak małe F P S, że się nie da.
trzy F P S.
trzy F P S. No i, no i co mnie to?
<laughs> Ogólnie mamy cztery F P S najwyżej.
Ale, ale za to dźwięk Minecrafta słychać idealnie. Ja wiem po co jeszcze odpalił.
Minecraft. Minecraft.
trzy, trzy F P S.
Minecraft.
To ja będę wieśniak.
Czy jeszcze to zagłuszy?
Ty zepsułem. Kurde, co ja?
Hehe.
O, mamy rakietę!
Hech.
dwadzieścia F P S, dwadzieścia sześć F P S.
Hach, klej. Hach, klej.
Klej. <laughs> Dobra, mamy, mamy, patrz, mamy idealnie, patrz, mamy idealny stoliczek.
Sześć, sześć, sześciopiętrowe łóżko.
Zrąbałem, sam, sam to wszystko zrąbałem. Tylko Michał mi dał te materiały, czyli...
Stoliczek, pętliczek, okrągły y, patyczek.
Czyli Michał mi dał tego. Rudę żelaza i, i brzozę. Brzozę Michał dał i powiedział, że z tego mam sklecać co chcę.
Stoliczek, pętliczek, okrągły patyczek. <laughs>
Skleciłem. Patrzeć, jaki piękna rakieta. Tu jest wyrko y, Tomka, tu jest wyrko moje. A tu jak najbardziej na samej górze, nie wiem jak on się wciśnie w tą szparę, ale to już jego sprawa Michała. <laughs> I mamy idealne centrum dowodzenia.
Wiesz co?
Mamy idealne, nie naprawdę mamy idealne, mamy idealne, mamy, nie wiem, mamy idealne centrum dowodzenia, wszystko widać, wszystko stąd widać, na pewno wszystko widzimy, co się dzieje za rakietą i po bokach w ogóle, nawet co się dzieje na, przed nami dokładniej.
Ja tak się zastanawiam, jakby się mój kolega wcisnął na to najwyższe piętro. <laughs> Jeśli widzimy nad nami, to chyba lecimy w słońce.
Wiesz, wiesz co ja widzę?
To chyba lecimy w słońce, jeśli według tego.
Wiesz co ja widzę? Wiesz co ja widzę?
Co?
Gówno widzę. <laughs> Dobra, spadamy na dół. Okej.
Jakieś białe trochę.
Mamy, co, co białe, co ci, co, co ci kurde białe nagle?
Trochę to białe. No, no.
O czym ty myślisz, człowieku?
<laughs> To gówno.
O trzydzieści F P S-ów.
To gówno.
Ty, czekaj, czekaj, nie ruszaj się, test F P S-ów.
<laughs>
trzydzieści trzy F P S.
Yeah.
trzydzieści pięć F P S.
Rekord pobity.
Nie, po prostu rekord, rekord świata. Jak L J nagrywa ten, ten przy osiemdziesięciu F P S, przy osiemdziesięciu F P S-ach mu nie idzie nagrywać, a my tutaj przy trzydziestu nagrywamy.
Co? Jak oglądam jakichś innych youtuberów i oni na nagraniu powiedzieli, że mają dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt.
No właśnie.
A gościu, yy, wiesz co?
Ale patrz, ale patrz, no nie ma nas być widać koniecznie, bo No bo ja na przykład nie wyglądam najlepiej, więc już lepiej wygląda na takim nagraniu, jak się zacina.
Wiesz co? Wiesz co? Jeden youtuber narzeka, że ma tylko dwadzieścia F P S, a my mamy naj, najniżej to mamy dwa F P S.
I... No, najwy najwyżej mamy trzydzieści.
No.
Jeśli się nie ruszamy <laughs> i nie mówimy.
Jak on się nie ruszy, to ma chyba z pięćdziesiąt.
Tak. Idealnie, czekaj, tu jest jeden shulker box, drugi shulker box, a Michał będzie wszystko nosił przy sobie.
<laughs>
<laughs> Dobra, nie no, postawimy tego shulker boxa, tylko, tylko gdzie mu to strzelić?
To jest zwariowany odcinek.
Zmarnuję, z, marnujemy jeden piecyk, wstawimy mu shulker boxa.
Ej, no wiesz co? Wiesz co? Ten, ten, ten film zgupia.
Co? To jeszcze musimy, musimy jeszcze, musimy jeszcze uzupełnić ten na, na te wszystko.
<laughs> Chcę tak nazwać.
Czyli musimy, musimy dokończyć, dlaczego ja to jest, musimy dokończyć budowę rakiety.
<laughs> Wiesz co? Wiesz co musisz wziąć?
I, i musimy zrobić, nie czepię się, i musimy mieć wszystko, co jest astronaucie potrzebne. Astronaucie, astronautom. Przynajmniej większości tej.
Czekaj, czekaj.
Przynajmniej tej większości tej, tej, pan jest w tych dwóch osobach.
Nie, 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 czekaj, to czekaj.
<laughs>
Jedzenie, picie, jedzenie, picie, jedzenie, picie.
Tak, krzesło.
Jakiś napój.
Jakieś <laughs> napój. Czekaj, krzesło postawię. Patrz, widzicie, to jest najprostszy sposób na krzesło.
<laughs>
Nie, patrz, to jest najprostszy sposób na krzesło.
A możesz na to siadać? Wózek postaw na torach.
Patrz, patrz, robię, patrz, ej, patrz, robię tak.
I lektory.
I ty u nas się klika M, ale dobra, nieważne. Robię tak. I muszę się ustawić. Muszę się ustawić, bo tu widać.
Ale wiesz co?
Kijów żeński. Mój jest lepszy. I, i robię tak.
Wózek ustaw.
Patrz, siedzę, widzisz? Siedzę, siedzę. No są oparcia, są oparcia, więc można powiedzieć, że siedzę.
A wiesz co? A gdzie, a gdzie będzie toaleta? Zapomnieć o toalecie.
Jak to zapomniałem o toalecie, jak zapomniałem o toalecie?
Wiesz co? Najlepiej toaletę zrób tutaj dziurę i już będzie gotowe.
Patrz, ale musimy mieć wszystkie rzeczy, które są potrzebne astronaucie.
Klapę dasz.
Między innymi fapaczkę też.
Ej, no ale...
<laughs> To cię rozwaliłem. Dobra. To, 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 to mamy.
Trzecie siedzenie? Dobra, jedna osoba będzie stać. Nie rób trzeciego siedzenia.
Jedna osoba. Nie w sumie, bo jedna osoba może siedzieć na, na wyrku. Ciekawe, jak ona się tu zmieści. To jest twoje wyrko. <laughs> Dobra.
<laughs> Ja lubię ciasne przestrzenie.
To ja, to ja, to ja będę, to ja będę wisiał tutaj. Mam, ile mam tu kratki? Mam tu. Mam tu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć! Jeden, trzy.
dziesięć pikseli tu mam.
A twoja postać, a postacie ile mają? Osiem.
Dużo.
Osiem mają.
Raz, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Osiem.
Michał tu się nie zmieści, nawet na głodniaka. <laughs> Nie wejdzie.
Bo głowa się nie zmieści.
Chyba będzie dieta cud. <laughs>
<laughs>
Da, da, zróbcie mi tak, żebym w- wyszedł.
Ale na serio to wejdziesz.
Mo, jest opcja. Znaczy twój ludzik w sensie, nie?
No, postać z mojej.
To brakuje jednego piksela. Będzie dieta cud.
<laughs> Masz kilo?
Co niepotrzebne, to będzie lewarek do otwierania drzwiczek.
Ma... <laughs> A wiesz co? Wiesz co?
Będzie lewarek do te, do te.
Ej, no wiesz co?
O, do otwierania tego! <laughs> Nie, dobra, tu będzie. A teraz to drzwi...
Zamknąć.
<laughs> A teraz otwieram wszystko! Ja jestem majster, kurde, mas... Dobra, otwieram to. <laughs> Żeby będzie jak się... Będzie krzesło zamykało.
Ej, no wiesz co wymyśliłem?
Co?
Znasz grę Don't Touch to Anything?
Co?
Tą, co Madzio nagrywał, że, że na środku przyciski trzeba kliknąć i tam są różne te zakończenia. Don't touch to anything. To ja bym zrobił to w Minecrafcie.
Serio?
No. Że masz przycisk i to wszystko komendami, że pojawi się drugi przycisk i pierwszy, i jeżeli masz drugie zakończenie.
Ale nuda. <laughs> Dobra, znudziło mi się.
Co?
<laughs> Dobra, mamy centrum sterowania, zaraz je upgrade'uję.
Idź spać, bo noc idzie.
Tak, noc.
Ej no, ej no.
Tak, noc idzie. Y, te, czekaj, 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 czekaj.
No?
Jestem astronauta. Witaj, słone... Znaczy...
<laughs> Ej, takie, ej, no wiesz co?
<laughs>
Trochę mi gorąco, mógłbyś otworzyć okno. <laughs>
Muszę otworzyć okno. Czekaj, muszę otworzyć okno. <laughs> Kurde, ja, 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 ja sobie jakieś robię.
Jak berety.
Patrz. Zapomniałem! Wstań z wyrka.
Ej, no ja, ja jak berety.
Czekaj, sprawdzimy, czy się uda spać da się. <laughs> Śpię na łóżku Michała! Tego się... <laughs> Jestem poza rakietą.
Już to mały problem.
Za duży. Dobra, to trzeba będzie ulepszyć, to trzeba będzie naprawić. czterdzieści F P S-ów mieliśmy. czterdzieści pięć.
Pięćdziesiąt!
sześćdziesiąt.
Ja cię! To chyba musisz spać na łóżku Michała, bo, bo chyba F P S-y to...
No to gdzie spadło do trzech.
Wiesz co, F P S-y to jest twoja energia, więc będziesz w łóżku.
Czeku, zęby mnie bolą. Nie obchodzi jakaś energia wewnętrzna.
Mnie szczęka boli. Mnie szczęka boli.
Opada, opada.
<laughs> Mnie tutaj boli, a tam z tyłu.
<laughs>
<laughs> Muzyka uspokajająca.
F P S subscribe, o nie klikaj. <laughs> Zostaw to.
Wi-Fi wyłączę.
Ja ci dam wyłączać.
<laughs> Dobra, kapsułka masz włączonego.
Serio?
No, no bo się świeci, widzisz? Klapslok.
Caps lock, caps lock. <laughs> Serio. Caps lock. Caps lock.
Dobra, to
Jak myślisz, co można by z tym zmajstrować? Miałem coś zmajstrować, właśnie miałem drabinę na górę zmajstrować.
czekaj, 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 czekaj.
Co ja?
Wiesz co? Ja bym, ale na serio, jakbyśmy zrobili rakietę? Tego ze wszystkim, co potrzebne? Zrób, zróbmy na serio rakietę, taką profesjonalną.
To ja ci zrobię, tylko... Ja ci zrobię z łóżkiem Michałowym.
Profesjonalną. Z żelaza! Z żelaza!
Z żelaza, z rudy żelaza zaraz. Tak, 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 zbuduję.
Ruda tańczy jak szalona.
No niestety, ale nie ruda redstone'u.
Dam.
Ani diaksów. Smutne. <laughs> Żartowałem.
Mnie to nie interesuje. Mm.
Tak, ale zobacz. A, a zauważyłeś, że ruda <laughs> wygląda, ta ruda żelaza wygląda jak kolor skóry?
Magicznie pojawiłem się na zewnątrz. Patrz.
A jest to skóra?
Nic.
Kawałki skóry w ziemi?
Nic. I to będę świadczyło, że, że byli inni ludzie w Minecrafcie.
Tak naprawdę, tak naprawdę żelazo z Minecrafta to są ludzie.
Serio.
Tak, te, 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 tak, Companion Cube z portalu to są ludzie.
Dwa, dwa, dwa F P S mieliśmy.
Przerobieni.
Jak co?
Companion, Companion Cube to jest serduszny ten, ten cube z portala, z portala i z portala dwójki.
Obejrzałem jedną. Obejrzałem, jak ktoś tam grał w jedną część portala, nie powiem kto, bo nie chcę tutaj promoc promocjować.
Pamiętam takie czasy, jak, jak oglądałem całą serię Shio.
Możesz spać? Możesz spać tylko wolno.
<laughs> Mocy? <laughs>
Dzieci mocy. <laughs> Jak ten Star, Star Warsy.
Darth Vader. A wie...
Da, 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 dwa, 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 dwa. <laughs> Nie dokończę! Da, da, dwa.
Der? Darth.
Ej, co nam, co nam pół godziny zaminęło? Przestał się nagrywać?
Nie, dziesięć minut minęły, dlatego.
Ale przestał się nagrywać?
No teraz nagrywa z powrotem.
Zepsułeś.
Nie, nie, bo tylko dziesięć minut może nagrywać. A...
E, witamy po, po tej zrąbanej przerwie. <laughs>
<laughs> To jest przerwa jak beret.
Przerwa, przerwa na przerwę. <laughs> Ej, to jest tak jak w Puls dwa.
<laughs>
Słuchaj, mówię reklama. A potem jest, mówię, koniec reklamy. I lecą jeszcze raz reklamy. To jest, jest tak, film, reklamy i przerwa między reklamą a filmem.
Wiesz co? Wiesz co było na Nickelodeon?
Co?
Takie yy, <laughs> było. Yy, a teraz reklama.
Schodzimy na dół.
A później. A teraz koniec reklamy. <laughs>
<laughs> Teraz koniec reklamy.
A teraz, te, te, teraz na autopromocję.
Ja.
Koniec autopromocji.
A to...
Yy, yy, wita, yy, wita, yy, czas na reklamę.
Serio. Serio.
Albo, albo to, to jest taki sens.
Time's up.
Wiesz, wiesz jaki jest sens? Tak jak w faktach. Za, a za chwilę. Fakty w faktach po faktach.
<laughs>
To jest takie głupie.
Ty, co głupie głupości głupoty.
No, no, no bo to jest takie fakty w faktach po faktach.
Fakty, fakty, po faktach.
Bo oni kończą pierwszą, pierwsze fakty.
Eee.
Oni pokazują fakty w faktach, które się odbiły
Fakty w czym? <laughs>
w faktach. Aż mnie tutaj zaczęło boleć.
A mnie tutaj zaczęło, mnie tu boli, kurde.
A mnie już przestało mi tutaj, tutaj w dół przechodzi, bo...
O, o.
Ła, nie tutaj boli.
Nie żartuję. Jak to postawić? Hmm. O, udało się.
Pokeball!
Patrz, postawiłem. Jeszcze mistrzem.
Mistrzu?
Mistrzu.
Kung fu?
Nie.
Karate mist mistu?
Kartę mi, mi sto, mi sto i ja na sobie się skojarzyło. Okej, musimy upgrade'ować nasze centrum dowodzenia.
Daj mi, daj mi stu, stu złotych.
Patrz, patrz, jak upgrade'uję nasze centrum dowodzenia. Upgrade complete.
Lecimy na słońce, dawaj.
<laughs> Patrz, ej, patrz, upgrade complete. Zostaw to, zostaw. Gdzie, ej, zostaw to, zostaw to. Tomek.
To jest mój laptop, to dawaj.
A nie, ej, nawet nie zauważyłem, a tu miałem cze, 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 cze.
Może rzucę pokeballem w klawiaturę, dobra?
E. <laughs> Siema, patrz, siema.
Niech to odkryje mojej skin.
A niech to kij weźmie.
Kij.
Ty, ale pan, jaką mam, jaką mam wentylację.
Co? Wiesz co? <laughs> To jest przypadek.
Dobra, dobra.
Polećmy. Polećmy w kosmos taki.
Okej.
Wiesz co najlepsze?
Czekaj, jeszcze do końca tego odcinka małego, króciutkiego, strasznie bardzo. Yy, będziemy...
Króciutki, piętnaście minut chyba już ma.
Dobra, jeszcze do końca tego będziemy majstrować przy tej rakiecie. Wszystko jest potrzebne? Tak, ta, ta, ta jest, jest.
A toaleta?
Zapomnieliśmy o srocu.
Zrób dziurę i koniec. Dziurę.
Nie! To trzeba zrobić profesjonalnie!
Michałowi, Michałowi wystarczy.
Nie, no to, to, to śmieszne.
Dobra, nie, dobra, nie.
Dobra, od razu ten mówimy, od razu mówimy następny odcinek.
Do wózka. Wiesz co?
Cio!
<laughs>
Następny odcinek będzie z Michałem już. Będziemy próbowali na poważnie jakąś taką porządniejszą rakietę, a nie takie bagno.
Rocket.
A to jest mojej własnej budowli, to jest takie bagno.
Ro... Nowe bloki, gramy na najnowszej wersji.
<laughs> Ej, widać, to jest dziadostwo, bo to jest mojej własnej roboty.
Wiesz co, jakby użyć nowych bloków, bo to by pasowało do nowego.
<laughs> Tak. Do, no, do, no to na następnej rakiety. Czekaj, gdzie to jest kocioł? Gdzie to jest kocioł? Aha, zapomniałem, ale, ale jestem głupi.
Ko kociołek. Wiesz co? Wiesz co?
Patrz, to musi być profesjonalny, <laughs> profesjonalny bagno.
Ej no. Ej no. <laughs> Nie, nie. Jeszcze nie spłukaj wody. Wiesz, wiesz co ja wymyśliłem?
Nie da się? Co?
Zrób dziurę, wlej wodę, a tam i zrób dziurę na dół, żeby woda wylewała się z tej rakiety.
Patrz. Tomek.
Przestrzeń kosmiczna.
Tomek, nie da się korzystać ze sroca.
Wiesz co, wiesz co?
<laughs> Ej, ej, mamy drugie, trze- mamy trzecie miejsce siedzące. Ej, nie, patrz, patrz, patrz. Mo można siedzieć tu, bo tu już zabudowałem. Tu, nie?
Mam pytanie, czemu?
Tu i, i w srocu.
Mam pytanie. Czemu ty wkładasz nogi do, do ksero?
<laughs> A jak myślisz?
To jest tak, to jest tak logiczne.
Żeby je umyć!
To jest tak, to jest nie tak, to jest tak, tak pomysłowe, jak wrzucanie telefonu do toalety, by był udowodnić, że jest wodoodporny.
<laughs> Dobra. Czy to jest a... Dlaczego to jest auto jump? Dlaczego mam double te, te, te podwójne, podwójnego klikacza?
Bo mi się, bo mi się myszka baguje.
Ja nie robię. Ja nie wiem. <laughs> Haha, to sam tą klapę od razu jeszcze ruszam.
Serio. Patrz, patrz, patrz na to, patrz, patrz na tą klapę!
Zobacz, on tam, on tam buduje Minecrafta, Minecraft domek. On buduje.
Pa, patrz, ej, patrzcie na, patrzcie ludzie na, na tą klapę. Patrzcie na nią cały czas. Magia, znika i pojawia się.
E, takie, muszę, muszę iść do toalety, ale toaleta jest za, zamknięta. No to wyjść na zewnątrz. I od...
<laughs> O, teraz się udało. Dam się zamknąć drzwi. Dam się zamknąć drzwi.
Dawaj! <laughs> Dobra, tam.
Serio.
Naj, najlepsze by było, jakby nam, nie, nie udało nam się, jakby ci nie nagrało dźwięku. To by było hardcore.
Jest!
Yeah!
Wyszedłem! Wyszedłem z tego piekła!
<laughs> Dobra, w następnym odcinku będziemy budować prawdziwą rakietę.
Żartuję. Prędzej ty... Ale żartuję, prędzej, prędzej czy później wywaliłbym po prostu dziurę w ścianie.
Dobranoc!
Co?
Zobacz, zobacz, bo nie mam butów.
Run! Patrz, boso przez świat!
Nie mam butów. <laughs> Wiesz, że ja się dopiero teraz skapnąłem, że moja postać nie ma nóg, nie ma stóp.
Ej, czeku, ja zauważyłem coś o wiele gorszego.
Nie ma, nie ma butów.
Ja zauważyłem coś o wiele gorszego.
Ona ma tam...
Patrzcie i patrz, wiesz, to jest takie szare, nie?
No.
Patrzcie, patrzcie teraz idealnie pod to.
Wiesz co?
No.
Za, ma, za słabo pociągłeś spodnie mojej postaci.
Czekaj, gdzie, gdzie to jest jeszcze czarna szyba, to jest czarna szyba.
Ubierz jej lepsze spodnie.
Czekaj, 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 zostaw mnie to.
Da, daj, ulepsz. Musi lepsze spodnie ubrać, żeby nikt nie widział.
Czekaj. Trzeba, trzeba rakiety dokończyć, bo zapomniałem. A ty mi już dobranoc.
To, pocho to pochodnie na samym czubku postaw.
Ty, ty, ty kurde dobranoc już wszystkim mówiłeś. Się, dla, się tą Ja cię zaraz dobranoc kuję.
<laughs> Dobranoc. Ej, no, ej, no wrzucę to rano. Rano to wrzucę i takie dobranoc.
Patrz!
<laughs>
No i to mi powiedział, to mi powie, że to nie jest idealny człowiek dla takiej, dla takich wymiarów rakiety.
A, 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 te, a teraz <laughs> I zróbmy screena.
Jest to screen na serio. Jeszcze wejście!
Zero.
Pa, jakie idealne, profesjonalne wejście! Pa, jakie jest profesjonalnie zbudowane. Na kim tyle drzwi?
Dobranoc.
Po co mówisz dobranoc, jak to rzucisz rano? Jak oni... Czekaj, niech się F P S zrobią.
Ja, ja to...
Czekaj, niech się F P S zrobią. Jak oni to będą oglądać rano. A ty teraz mówisz im dobranoc.
<laughs> A zauważyłeś, że na dole jest pomarańczowe, a na górze niebieskie?
Nie, jeszcze nie.
<laughs> Właśnie, wiesz co?
Co?
Ogarnij się.
Tomek. Nawzajem. Dziękuję nawzajem.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję nawzajem.
Dziękuję.
Dziękuję nawzajem. Dzie proszę, później podziękuję.
Thanks. Thanks.
Tanks.
<laughs> Tak.
Tank.
World of Tanks you. <laughs> World of Tanks you.
Czekaj. Tak się da.
Ej, takie... Ej.
A wiesz, że są to, a wiesz, że Tomek, że są takie karty World of Tanks?
Da się tak, ej, bo u mnie się nie daje.
Tak?
Tak, Michał ma.
Wow.
Zbieram.
To y, następny.
Myślałem, że... Ja pomyślałem, że on powie z biedy.
Z biedy. <laughs> Z Biedry!
Bo on powiedział, bo on powiedział z bie, a już, a już tak myślę, z Biedry? Z Biedronki.
Ej, to jest tak.
Zbieram i zbieram.
Ej, to jest tak.
O.
To, to ludzie, to, to nie ten następny odcinek, tylko któryś tam inny jeszcze odcinek, jak będzie to będzie, będzie z Michałowych karteczek, bo on ma naprawdę, naprawdę takie...
Co? Zakończmy korzystając.
Mnie się podoba! Teraz mamy dziewięć F P S-ów.
Czy film ma sek...
I to inni niech nie narzekają. Niech oni sobie obejrzą tego filmu, i my to nagrywamy dziesięć F P S-ów mamy. Tak, no, aktualnie mamy piętnaście prawie.
A ja wrzucam teraz filmik.
Nie wiesz co robisz. Byś sobie ustalił jakąś konkretną porę, kiedy byś wrzucał te filmiki. Byś sobie zrobił na zapas filmików.
Nie.
Serio.
Wiesz, że ja mam na zapas?
Ile?
Ten film z Nerfa to wrzucę dopiero za tydzień.
What? Ludzie, za tydzień będzie filmik. <laughs>
<laughs> Oni to będą oglądać chyba za trzy tygodnie. Ten film to teraz oglądam, to teraz.
To to... Tak, takim bądź dwa tygodnie temu był filmik z Derfa. <laughs>
Jej! A nagrywaliśmy to, ty...
Je, je, nie, to jest śmieszne.
A nagrywaliśmy to kilka, dwa dni temu.
Dwa dni temu.
<laughs> He, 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 he. Tu, tu.
Tomek.
Tu, tu.
Patrz.
To jest nieśmieszne.
To na sam koniec, no, no do widzenia, bo zaraz pewnie się skończy. To ja, to ja sobie pobiję zombiaczki.
Un unboxing przeróbka, podróbka Lego.
Podróbka, tak.
Podróbka Lego Minecrafta.
Cicho. Teraz.
Edytuj.
Ej, teraz, uwaga, kurka wodna, kurka morska, ja nie robię. Znajdę sobie jakoś strzała skoku, strzała...
Jaka morska? To są kury morskie?
Kurka morska. A co?
Oj.
Przecież mamy z Michałem w stajni.
<laughs> Co pływa?
Kura morska! Utopiły się wszystkie i no, no, no. Strzała krzywdy. Gdzie tu jest coś ciekawego? Strzała zatrucia, nuda, nuda.
Dobra, teraz włączamy film.
Jak zatruję zombiaka?
Wiesz, że będzie go leczyć?
Zrąbałeś, nie?
<laughs>
Teraz rzucę regeneracja. Czekaj, a będzie mi tym strzelała?
Regeneracja?
Będzie mi tym strzelało, nie?
Uwaga! Wrót, oglądnijcie sobie drugi raz ten film. Jeśli nie oglądaliście, to możecie pierwszy raz oglądać.
Ale wiesz... Że oni prawie nic tam nie widzą.
Za, za, cicho, za bardzo cicho.
To wyłącz telewizor.
Dobra, nie pokażę wam wszystkiego, link w opisie.
Serio? Stać się na to? Nie stać się na dobrą kamerkę, a stać się na link w opisie.
Nie, nie staj na, na darmową stronę internetową.
Wow! Nie stać, nie stać się nawet na darmowe rzeczy. Nie stać się na coś, co jest za darmo, serio.
<laughs> Wiesz co? Ej, no wiesz, wiesz co?
No.
Wiesz co? Nie, nie, nie stać, wiesz co?
I, idę się schować. <laughs> Postawię kociołka.
Nie stać cię na pieniądze. Stres, stres, nie
Ej, właśnie, czekaj, mam pomysł. Robimy tak.
Sklep z pieniędzmi.
Jeszcze...
Kup pieniądze, dziesięć złotych, promocja, kup dziesięć złotych za trzy złote.
Kurde.
Zarobisz.
Clear, u mnie to działa. Nie wiem jak u ciebie, u ciebie też to działa.
A jest coś takiego jak, jak sklep z pieniędzmi.
Yy. Slea, okej. Sklep z pieniędzmi. Słuchaj, sprzedam...
Jest sklep z pieniędzmi, kantor.
Słuchaj, cio. Sprzedam ci dwadzieścia złotych w zamian za pięćdziesiąt. To jest najlepsza oferta, jaką mogę ci zaproponować. <laughs> Najlepsza oczywiście dla mnie, ale okej.
Dobra, to ja chcę dwa razy, bo ja mam...
Serio, ja sobie robię. Ja też.
A nie, ty...
Ja ja sobie robię też. <laughs> A, zrąbałem.
Wow.
Patrz, uzbrajamy. Patrz, ja się uzbrajam. Aktualnie, ja uwielbiam żelazne rzeczy. Znaczy to ma być... Skafander ma być, więc... Dobra.
Widziałeś to sto złotych?
Nie.
Zobacz.
Żartowałem. Powiedzieć ci coś? Bagno.
Eee, widziałem lepsze.
<laughs>
<laughs> Takie bardzo widziałem lepsze.
Który shulker box będzie mój?
Ten pomarańczowy.
Musimy właśnie go oznaczyć.
Takie, takie Damian, Kemot i Michael.
Czej.
<laughs>
Michał, ulubiony kolor.
Yy, wybierz czymś trzech.
Różowy.
Czer czerwony, żółty, czarny.
Pod, podlasuję nieco czerwony, będzie różowy.
Ej no. <laughs>
Żartuję. Postawiłem czerwone, spokojnie, kurde. Ale się drzesz. Miał, się drzesz tak, że nadajesz się na dzwonek w telefonie.
Wiesz co? To jest takie... O, takie, o, albo Michał, a, ja chcę tylko rozjaśnić ekran.
<laughs> Zostaw to.
I takie, i takie, tak się dzwoni, takie, albo Michał krzyczy, albo telefon mi dzwoni.
<laughs> Czekaj, wezmę sobie swoje.
<laughs> Niezbyt jasno?
Jasno. Tomek. Idealnie! No po prostu perfekto!
Ej no, ej no, jeszcze bądźmy ciemniejsze w Minecrafcie.
Dobra, zjaśnię to.
Ciemniej w Minecrafcie, bo mam...
Właśnie, testy to jakie to będzie na ciemniejsze.
Dawaj, dawaj, opcje graficzne i jaskrawy na...
Nastrojowo.
Dawaj, dawaj jeszcze, dawaj. Powrót do gry.
Ja normalnie klikam escape. Ale nastroja mamy! Jakby światła nie było. Nie ma światła! Ale urwał!
Jak ciemno. Jak ciemno.
Ciemno jak w...
Jak w ciemnym klocku.
Ciemno jak w y, sam bom.
Jak w jaskini w Minecrafcie.
Ciemno jak w sam dokończ gdzie. <laughs> Dobra.
Napiszcie w komentarzu, z czym wam się kojarzyło. A jeśli wam się z niczym nie kojarzyło, to napiszcie, z czym wam się nie kojarzyło.
No to muchę mam to muchę. Ja moją muchę jak będę teraz nagrywał.
Muchokra.
Much, muchmen.
Ej no i wbijcie na moją stronę, link w opisie.
Muchmen! <laughs> Dobra, nie chce mi się opcje.
Jeśli nie zapomnę.
Ustawienia graficzne. Nastrojowo.
To nie
Nie, to sobie zostawię. Nie, to sobie zostawię.
Od razu lepiej. <laughs> Od razu lepiej.
Jak ja... Ale jasno.
Jasno jak...
Jak na słońcu.
<laughs> Jasno jak mudzinów.
Ej, no, ej no, jasne jak drut.
<laughs>
Proste jak słońce. <laughs>
Tomek, Tomek.
Tak mój kolega kiedyś powiedział.
Jasno jak murzyn. <laughs>
Nie stać cię na, na darmową rzecz.
Dobra.
Jesteś zbyt głupi, by być głupszy.
Nie, dobra. O. Świnia.
Nie udawaj, że jesteś fajny, bo nie jesteś.
I... Gdzieś świnia.
Wiesz co?
Nie będę.
To już trwa pół godziny prawie.
Serio?
No.
Brawo.
Nie odważysz tego?
Gratulacje.
<laughs>
Zrąbałem Shulker Boxa. To nazwij tak odcinek. Zrąbałem Shulker Box. Shulker Boxa.
Nie, bo nie wolno przeklinać. Nie, nie będą mi płacić za to.
To po co ci w ogóle?
Ładnie o to chodzi, że nie.
<laughs> No i to jest problem.
Odkąd nagrywam z tobą. <laughs>
No widzisz. A, czyli, ci na, czyli dawali ci.
No, dawali.
Aha.
Dawali, te, dawali mi pieniądze za to, żebym, żebym nie nagrywał na YouTubie. Ale ja, ale ja tego nie robię i mi ciągle płacą za to.
Było to przyjąć. <laughs>
No właśnie, no i ciągle mi płacą za to, że, żebym nie nagrywał na YouTubie. A ja dalej nagrywam i ciągle zarabiam za to.
Ale urwał.
Ja mam takie słabe filmy, że aż ten, że aż, że aż mi płacą, żebym nie nagrywał.
Serio. Serio.
Hmm. No i tak dla, i dlatego się pojawiałem raz w tygodniu tylko.
Widzicie ludzie. I to się opłaca. To się opłaca.
Dlatego, dlatego tylko raz w tygodniu się nagrywa.
To się opłaca.
Dlatego tylko raz w tygodniu się, są filmy.
<laughs> Dobra, żartuję. Wezmę sobie żar żarło. Będę moje ulubione żarło.
A.
Jabłko.
Sześćdziesiąt cztery, cztery.
Cztery. Tak, trzeba mieć... Trzeba się...
Weź, weź cukrów. Wiesz co, wiesz jak kolega kiedyś przeczytał?
Burak co?
Yy, odłożyłem dla, bo tam odłożyłem dla was trochę cukierków, a on odłożyłem dla was trochę cukrów.
Burak.
<laughs>
<laughs> Nie, dobra, wezmę sobie barszcza po prostu.
Wiesz co mi się skojarzyło? Że oni się jakimiś cukrami, nie wiem, z ciała czy coś. Takie cukrów.
Cukrów.
Cukrów. Cukrów.
Ej, czekaj, mamy coś. Się zarąbało.
Cukry.
Nie, telefonu.